Śmietnikowych artystów nic nie powstrzyma. Jak zostawiają depozyt, to wszystko zabierzemy. Wszystko trzeba zabrać. I teraz czy ja tu Chwila prawdy. Śmietnikowi artyści. No i cześć kochani, ponownie musiałem podzielić to znalezisko, ten cały depozyt na dwie części, także zobaczcie poprzedni odcinek, dlatego, ponieważ depozyty są tak duże, a takie filmy powyżej czterdziestu minut, to podczas, potem podczas przetwarzania mi się zawiesza, może mi się zawiesić, no i czasami siedem godzin się robi i się zawiesi, no i potem klapa. Dlatego trzeba podzielić to na... Gdybym miał lepszego laptopa, to by było inaczej. A teraz trzeba podzielić to na dwie części, także zobaczcie w poprzednim odcinku, co już, co już odkryliśmy. Została praktycznie ta e, ostatnia reklamóweczka. No i zobaczcie, co tutaj będzie, tutaj będzie. Zrobimy to też komisyjnie. Lecimy, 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 lecimy. Tutaj już widzieliśmy. Ja już patrzyłem, co tutaj było w poprzednim odcinku komisyjnie. Ale fajne to opakowanie nawet, ja wam powiem. Patrzcie. English, English, jakiś, który to rok jest? Nie ma daty, czy jest? Fajne takie opakowanie jest, wam nawet powiem, takie cukierki jakieś. Ale otwórzcie to. Otwórzcie to. Otwórzcie to. Chcę się tam dostać. No i tutaj były te żołnierzyki kolekcjonerskie, których już teraz nie dostaniecie w sklepach, bo są takie dziwne teraz. Teraz są takie dziwne, widać, że nie, nie dopracowują ich, a kiedyś w P R L-u to był telegrafista, to był po prostu telegrafista. Patrzcie, jakie on ma szczegóły dopracowane. Wszystko, telegraf, nawet, nawet elementy tego telegrafu widać. A teraz te ludziki to są żołnierzyki, takie odlew, żeby był odlew, twarz to w ogóle na twarzy nie widać. On ma nawet antenkę, patrzcie, taką cieniutką. To były żołnierzyki kolekcjonerskie. Patrzcie, ile tego jest.
Normalnie czołgają się, niosą granaty, strzelają, dzwonią, wszystkie rodzaje żołnierzy, a nawet mogą płynąć pontonem. Fajne, fajne. Mega znalezisko. Tu też żołnierze. Niemcy! Patrzcie, Niemcy. Tu są Niemcy. Niemcy. Tu masz Niemcy, tu są co? Amerykanie chyba, no nie? To Amerykanie. Tu też jest Niemiec, Niemiec z tym. O, Niemcy. Także fajne żołnierzyki, fajna, fajne. Co jeszcze jest? Co jeszcze tu? No, to też już widzieliśmy z grubsza. A tutaj chyba też mamy żołnierzy. Tutaj mamy też żołnierzy. Tego nie widzieliśmy. Tak, tak. Zobaczcie, a tu jacy są? Czołgi. O, ile ich jest, ty. Normalnie pokaźna kolekcja tych żołnierzyków. Przesyp, przesypmy je. Przesypię ich trochę. Po co to macie tutaj? No i patrzcie, jak to wygląda. Imponująca kolekcja żołnierzy. Czołgi są nawet, masakra. Cały czołg stary z P R L-u od tych żołnierzy. Masakra, ale znalezisko. Mega dosłownie. Mega, patrzcie, czołgi amerykańskie, angielskie. Wszystkie rodzaje, te żołnierze, łodzie. Wszystko jest, wszystko. Można normalnie wojnę już. <clears throat> Tu prototypy widzę. Zrobili trochę z Niemca, trochę z tego. Tutaj patrzcie, ten fajny. To nie jest ten? Stuhr? Sztuk. Stuk? Czy jak tam? Yy. Patrzcie, jacy żołnierze. Także w tym momencie pozdrawiam poszukiwaczy skarbów, poszukiwaczy historii. Yy, wspaniała kolekcja żołnierzy z P R L-u. Mega, mega znalezisko. Co tu będzie dalej? O, to tutaj właśnie chciałem wysypać, bo tam z grubsza widziałem, ale gdzie my w śmietniku wysypiemy te rzeczy? Zobaczmy, co tutaj jest. Czy będą kolekcjonerskie Lego? Bo wiem, że był koń kolekcjonerski. Bo wiem, bo teraz nie ma tych zamków. Wiem, że to kiedyś było. <clears throat> No i zobaczmy. Kolekcjonerskie resy, figurki Lego. Yy, o, stary, stary motorzysta. Stary motor z Lego. Fajny. O, ten koń jest na pewno kolekcjonerski. Czy teraz takie są? Już sam nie wiem. Może teraz takie są, może to teraz jest. Nie wiem, ale naprawdę trochę Lego jest, trochę autek jest. Także, także spoczko. Lego, Lego chyba oddzielmy te autka. Autka powiem wam, no nie wiem. Nie, chyba nie, autka nie, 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 nie. Autka nie, chociaż to chińskie, China nie. Ale Lego jak najbardziej, jesteśmy za. Fajne, fajne.
Tak, to ci starzy rycerze, bo to było jakby małe te, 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 te powozy. Także to jest od tych starych Lego. Tak, tak, tak. I to też chyba był rycerz. Tylko mu już trochę się potarło. Nie wiem, ale fajne kolekcjonerskie Lego. I motor też jest kolekcjonerski. Okej, dobra, fajnie. Fajnie, jak najbardziej, jak najbardziej. O, jeszcze to jest. Jak najbardziej fajne znalezisko. Dobra, mamy Lego. Mamy Lego. Mamy żołnierzy. I lecimy dalej. Czy jesteście gotowi? Co tu jest? Czy wysypujemy? Bo tu są całe papiery. Nie będziemy tak tego przewracać. Wysypiemy to. Może coś nas nie będzie, to się odpali uaktywni. A jak nie, to nie wiem, co tutaj jeszcze jest. O, resoraki. Co tu jest? Potem to posprzątamy. Na razie to jakieś katechizmy. Gdzie jest sanktuarium? Nie. Europejski certyfikat jakichś umiejętności. To też nie. Je, o, obrazki są z tamtej strony czasu. Z tamtej strony czasu. Z tamtej strony tu też nic nie ma. O, kolczyk. Kolczyk jest, ale nic szczególnego. Tu też nie. Szukamy, czy nic nie ma. Nic nie widzicie? Nic nie ma? No to, to, to co? No to widzimy się w następnym odcinku, moi kochani. Aha, miałem wam pokazać tylko to też znalezisko, które znalazłem, a nie nagrywałem. To wam nie ma nic. Dobra, także to tylko to Lego było i, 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 i żołnierze, a pokażę wam znalezisko, odsłonimy teraz. Pokażę wam, co znalazłem. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie to jest? Gdzie ten kurczę misiol? Tutaj, patrzcie. Znalazłem, jeszcze mam jednego w domu. Przedwojenny misie. Patrzcie, przedwojenny misie znalazłem. Patrzcie, jak to wygląda. Taki miś kosztuje pięćset złotych. Miś przedwojenny. Masakra znalezisko. W idealnym stanie wam powiem. Jeszcze te, mam, patrzcie. Idealny. Ja widziałem, to jest miś przedwojenny. Taki miś niby, takie, taka zabawka kosztuje z trzysta złotych. Na pewno, bo widziałem, jeszcze mam drugiego w domu, tylko nos ma urwany i nie wiem, co z nim zrobić. Także fajny, przedwojenny misie yy, zasilą galerię skarbów śmietnikowych. Powiem wam. I jeszcze szybko zobaczmy te obrazy z poprzedniego odcinka, z poprzedniego, z poprzedniego depozytu, zaległe. E, tu zwykły obrazek taki. A tutaj, patrzcie, schody do nieba. Józef, Józef Nikiel. Józef Nikiel, schody do nieba. To Józef Nikiel. Józef Nikiel, schody do nieba, Wrocław, ulica Krakowska sześć przez dwadzieścia cztery. I tu, jeszcze, tu już jest oryginał. Oryginalny, oryginalny obraz namalowany. Wspaniały, bym powiem. Wspaniały obraz, patrzcie. Także obrazy, to obraz jest z poprzedniego, nie z tego depozytu, tylko tak yy, Obraz jest z tamtego, mów mi, z jednego z tych, z tych ostatnich odcinków, z tych mniejszych depozytów. Też był, tam, tam gdzie te buty były, takie chodaki, prawda? To pamiętam, ten, te obrazy były. No, także pozdrawiam wszystkich, kochani, do następnego, bawcie się dobrze na śmietnikach, czerpcie pasję, satysfakcję, ratujcie historię, recykling, pamiętajcie, lecimy, lecimy.